Słuchajcie, poezja. No miejsce zajebiste, kurde. Dojechać tutaj masakra, totalne dziurowo. Tam w ogóle jest coś na dole, ciekawe czy tam można zjechać, zaraz tam zejdę. Ale zobaczcie tu. Tu w ogóle można wjeżdżać chyba, bo są ślady wjazdu. Kurde, jakie miejsce zarombiste. Nie wiem czy jest sens tam zjeżdżać na dół, jak tu jest takie piękne miejsce. Bo tu można by było wjechać autem i jakoś tutaj stanąć równo. Patrzcie, miejsce na ogień, ognichu byśmy sobie zrobili. Flora, fauna naszych terenów. No piknie. Miejsce zadaszenia jest, można usiąść. Kurde. A tutaj jakieś takie. Różne te. Śmietniczek jest. Piękna rzecz. To jest moje miejsce na ziemi. Takie miejsca właśnie lubię. To mi leży. I tu zostaje. Patrzcie jaki piękny widok jest tam na jezioro w dół. Taki klimat, kurde, taki mamy klimat. Dobra, muszę się zastanowić, jakby tu stanąć, żeby stać równo i sobie spać. Ja nie muszę wiecie tutaj w sumie wjeżdżać, bo generalnie. zaraz coś wykombinuję. Tak będę spał. Trochę jest pod górkę, ale wiecie, w tą stronę można spać, gorzej w drugą. Może tam? Tam jest równie. Tu jest równiej, można by było sobie tutaj stanąć. Mam nadzieję, że nie, nie nakryje mnie tutaj żaden leśniczy. Jeżeli rozpalić ognisko, to trzeba by jakieś drewno przynieść. To trzeba się rozpakować i coś robić. A jutro się przejdziemy nad jezioro, bo dzisiaj mi się nie chce. Drewno jeszcze przetargałem. Jak się z sobie rozpalę, a teraz sobie coś zjemy. Co by Marcin tutaj zjeść? Mamy chlebek z dynią. Na pewno się napijemy soku pomidorowego. Co tutaj jest? Gołąbki. Może sobie gołąbki zjem. Pytanie czy mam pire bo ja lubię sobie z puree zjeść. Ewentualnie jak nie będzie, to sobie z chlebkiem właśnie zjem że wziąłem piekarnik, bo zamysłem moim było, że ten na kuchenkę, nie? zamysłem moim było, żeby zrobić sobie pizzę taką swoją własną, o jaśfierę. Super. No ale to chyba następnym razem zrobimy. Zagnięte ciasto, zrobię całkowicie od początku do końca sam swoją pizzę wanie. To by było coś. No i mamy gąbeczki. I będziemy mogli użyć mojego nowego garnuszka. Zobaczcie, jaki fajny. Przykryweczką. Takiego właśnie małego chciałem. Bo ten garnek, co miałem, to był jednak za duży. A tu możemy sobie elegancko pić. Widzicie co? To, co ja będę w busie pić, jaką to jest stolik. O! Cyk No i sam w pierwonku, nawet na, na puree. Aż trzy są, patrzcie. No, na razie słoik sobie zostawię. Śmietnik jest elegancko. Widać, że zadbany, bo opróżniony. Nie maściło, gaz mi się skończył. Mam nadzieję, że mam jeszcze jakiś. Mam jeszcze dwa, ale nie pełne. No, ale myślę, że to wystarczy. I sobie zrobię ale mam jeszcze butle, w razie czego? Także wiecie, jak jest. Powiem Wam, że już się to zaczyna chłodno robić. Tak chłodnawo, nie zaciekawie. Kurde, podoba mi się ten garnuszek, bo naprawdę, kurde, taki elegancki mały. 17 zł za niego dałem. No, dwa gazy są, to powinno mi starczyć. Muszę wrzucić, bo na chacie mam pełno tych, kurde, kartuszy, co kupiłem któregoś razu, jeszcze mi zostało sporo. Jakieś niedobitki w orze, kurde. No tak wiecie, wyjeżdża się, wyjeżdża, wyjeżdża, wymienia i w końcu ten. Ja sobie chwalę tę. Te... No, bardzo długo mi to starcza, kurcze. Niektórzy mówią, że to no, bez sensu, bo to szybko trzeba wymieniać co jakiś czas. Główno, prawda? Nic nie trzeba szybko wymieniać. To jest, słuchajcie, pierwszy mój posiłek dzisiaj. Nie, przepraszam, drugi. Pierwszy to była drożdżówka z rana po pracy. Fajnie tak w plenerku sobie siedzieć. O, elegancko. Dobrze, że wiatru nie ma, bo jakby był wiatr, to by, było, to by była niekomfortowa sytuacja. Ale teraz nam się wyjazdy, kurde, szykują. W końcu ekipę zobaczę. Teraz jedziemy na majówkę. Mam nadzieję, że się spotkamy wszyscy na majówce. Plan jest taki, że jedziemy do Rywala. Potem mamy oficjalny zlot na Pstrągu, na który Was zapraszam. Chociaż nie wiem, czy to nie, ten odcinek się nie pojawi po Pstrągu. Koło 10 maja 10-12 maja, zdaje się. No i tydzień następny tydzień, maja, mamy zlot w swornych Gaciach, Volkswagen Camper, grupa, także też jedźcie tam, bo ja tam będę, możecie spotkać mnie, ekipę poznać, będzie bardzo fajnie, może postaram się z rodzinką przyjechać, ale będzie bardzo fajnie, będzie bardzo fajnie, w końcu się spotykamy, kurczę, I to praktycznie tydzień w tydzień, trzy tygodnie pod rząd. Chyba wybasto trzeba będzie odpalić niestety. Bo w nocy ma być chyba 3 stopnie, jakoś tak Kwiecień, plecień, co przeplata, trochę zimy, trochę lata No mam nadzieję, że to ostatnie podrygi Jak tam w pracy u mnie? A bardzo fajnie Powiem Wam, że bardzo podoba mi się ta praca Do pracy chodzę z przyjemnością I dobrze się w niej czuję Autentycznie Także muszę powiedzieć, że bardzo dobrze trafiłem. Ludzie są świetni. Nie ma jakiejś tam spiny, wiecie, jak to w pracach czasami jest jakiś tam rygor. Kurde, już pobrudziłem kuchenkę, kurna. Chodzi mi o taki przesadny rygor, nie? Ktoś mam nad głową stoi, patrzy na ręce, co robicie i takie sprawy. Nie, tutaj nie ma takiego czegoś. Jest bardzo fajnie. No i przede wszystkim ta praca mnie ciekawi. Bardzo mnie ciekawi, bo ja generalnie lubię urządzenia, jak pracują. Często, gęsto na YouTube oglądam sobie właśnie takie różne maszyny, jak pracują. Moja żona mówi, co normalne jest, żeby patrzeć, jak maszyna chodzi. Ja mówię, ale to lubię, nie? No, no co ja na to poradzę. Lubię i tyle. No i to mnie właśnie, właśnie ciekawi ta praca. No jeden minus, jak już mówiłem, to wszędzie bliska sadza, brud wszędzie. Ale. Brud zawsze można zmyć, prawda? Nie można być delikutaśnym, jak to się mówi. Góreczki jeszcze znalazłem, muszę je dojeść. A. Wiem, dawno już nie robiłem żadnych testów jedzenia, ale nie mam do tego głowy na razie. Oprócz pracy mam jeszcze trochę zajęć, także. No. macie co, co wymyślasz, jakieś pierdoły. No, jakoś nie mam głowy do tego teraz, na razie, Wam powiem. Też mam jedną zupę do testowania. Ale to może jutro. Buon appetit, moje jedzenie. Życzę Wam smacznego, jeżeli teraz jecie i wy życzcie mi. Smacznego. Mamy już 20 jest 9 stopni na dworzu, w nocy ma być 3, a jutro ma być deszcz. Ale mi to nie straszne, bo mam pogodę. I to jutro zrobię dla Was prezentację fajnego gadżetu. Który mam, więc to będzie prawdopodobnie w następnym odcinku. I co, idę włączyć Webasto? Jednak włączę, bo jest nieprzyjemnie. Cyk na minimum 10 stopni z busie, widzicie? Więc nie ma co. jak już się mu podgrzewa atmosfera. Zdecydowałem jednak, że nie będę ogniska palił, bo. I tak nie będę przy nim siedział, więc bez sensu szkoda materiału. Niech ktoś sobie wykorzysta, gdy przyjdzie na kibachę, będzie już miał. A ja i tak w busie sobie posiedzę w ciepłym. Po co mam siedzieć i marznąć? Bo, bo jest ognisko bez sensu. Tych ognisk to jest tyle w moim życiu, że daruję sobie dzisiaj. Niedługo zacznie się właśnie etap ognisk. Nikt mnie nie nawiedził do tej pory, więc podejrzewam, że to chyba nikt nie przyjdzie. No bo po co w środku tygodnia? Mam dokładnie środek tygodnia. Czyli wtorek, czy środa jest już, nie wiem. Ja powiem jak pracuję na zmiany. Cztery zmiany w systemie ciągu. na teraz rachubę czasu. Co, czy, kiedy jest sobota, kiedy jest niedziela. Nie wiem, jak jest dzień tygodnia. Szczerze powiedziawszy, mało mnie to interesuje. No, pogoda, zobaczcie. Bezwiecznie jest, ale no, jest chłodno. Jest. Ja mam sobie trzy bluzy i dalej mi jest zimno. Więc zaraz zanurzę się chyba we wnętrzu perły obejrzę sobie może coś w końcu jest to dobry zasięg internetu więc będzie można obejrzeć jakiś film cisza spokój tu będzie się tak fajnie spało kurde ale piękny mi się udało znaleźć teren ja właśnie to lubię słuchajcie właśnie jechać w jedno miejsce jak coś mi nie pasuje patrzę na mapie w inne miejsce jadę sprawdzam i prawie zawsze udaje się trafić na fajne miejsce Ciebie prawie, bo czasami wychodzi tak, że śpię przy drodze, bo jest noc, i już mi się nie chce szukać. Po czym okazuje się, że niespełna kilometr dalej była bardzo fajna miejscówka. Tak było przy jeziorze śliborskim, tam gdzieś w pobliżu. Właśnie tak się, tak się właśnie zadziało. Ale to są właśnie przygody, które fajnie się wspomina. Moja sytuacja po podjęciu pracy się diametralnie zmieniła, poprawiła. Bardzo się z tego cieszę. Stałem się bardziej spokojny. Częściej się uśmiecham. Nie cierpię już wewnętrznie. I z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim ludziom, którzy w tych chwilach ciężkich dla mnie podali mi pomocną na dłoń. Naprawdę to doceniam. Nawet się nie spodziewałem tego. I z całego serca Wam dziękuję. Dziękuję także widzom, którzy mnie wspomagali. Głowa do góry mówili, że po ciężkiej drodze zawsze jest to łatwiejsza. Też tak pisano. Macie rację. Ja też to wierzyłem, cały czas to wierzyłem, ale wiecie, będąc w takim stanie przygnębienia, przytłoczenia, człowiek miał różne głupie myśli, chociaż ja zawsze jestem optymistą. Zawsze w życiu mam tak, że spadam na cztery łapy, jak kot. I dostaję od życia to, co potrzebuję, a nie to, co bym chciał. Po raz kolejny moje życie zatacza koło, bo to życie tak jest. Raz jest dobrze, raz jest źle, raz jest dobrze, raz jest źle. Takie koło, które ciągle, ciągle się toczy. To jest w ogóle fascynujące. Wiecie, że wszystkie spotkane osoby w waszym życiu, które napotkacie, to nic się nie dzieje bez przyczyny. To nie jest tak, że poznajecie czy odwiedzacie miejsca, to wszystko ma swój cel. Przynajmniej ja w to wierzę. Tak zwane przeznaczenie. Ja w to głęboko wierzę. <grystki> Wszystkie napotkane osoby coś wnoszą do waszego życia i wy wnosicie do ich. Także no, jeszcze raz powtarzam. Nic nie dzieje się bez przyczyny. Często mam takie myśli. I zastanawiam się, dlaczego jestem tu właśnie, a nie gdzie indziej. Nie chodzi mi o miejsce na ziemi, tylko generalnie tak yy, prosto mu, ujmując, dlaczego na przykład, Przykład. dlaczego o, je, o, w tej, przykład mojej pracy, dlaczego jestem akurat tu, do czego jest mi to potrzebne, chciałbym znać na to pytanie odpowiedź. Może mam je czegoś to doświadczyć, może mam. Poznać kogoś, może nam poznać jakąś osobę. Nie wiem, czy rozumiecie o co mi chodzi. Ale generalnie chodzi mi o to, że właśnie no jak mówiłem wcześniej, nic nie dzieje się bez przyczyny i coś w życiu jest potrzebne, dlatego jesteśmy tu, a nie gdzie indziej. Dobra, koniec gadania. Idziemy do wanania. <laughs> nie idziemy do wana, znaczy do samochodu, do perły, do środka. Czas się ogrzać, tylko niech tam się trochę rozsłucha ten Webasto, żeby było cieplej. No, bo to nie ma co siedzieć na zewnątrz, skoro jest zimno. A ma być coraz zimniej, zanim pójdziemy jeszcze do busa, to wam pokażę, co przysłał mi Andrzej. Andrzej z opalenicy normalnie zwariował. Chłop zwariował. Przysłał mi cały karton dobrodziejstw do testowania. Dobrodziejstw, czyli piwerek. Piwerek regionalnych, tam gdzie akurat był. Andrzej wie, że lubię testować nowe piwa i ciągle mnie rozpieszcza, kurczę i ciągle rośnie mój dług wdzięczności u Ciebie, Andrzej. Nie wiem kiedy go spłacę, ale dziękuję Ci bardzo z całego serducha. Teraz Wam pokażę, co Andrzej tutaj zaszalał. Dostałem taką fajną. Już otworzyłem wcześniej, tak widziałem. Taką fajną <laughs> torbę. Siatkę, można powiedzieć. Siatkę to nie. Ochotnicza Straż Pożarna Wojnowice. Andrzej jest strażakiem. To chyba na pięciolecie, tak? Bo to pięć lat widzę. Fajne, bardzo fajne. Przyda się do noszenia piwerek. I <grymne> oczywiście prezes na testy Twojej Patusów. W zdrowie. Andrzej Trumatik. Wiem, że jest tego 10 sztuk. <grymne> Także. Dzisiaj przetestujemy sobie dwa z nich, a ja Wam pokażę, co tutaj, co tutaj za dobróżystwa Co? Andrzej to jest fakura, on zawsze dobrze opakowuje, kurczę, nigdy nic stłuczonego nie przyszło, naprawdę. To jest tak opakowane, że czasami mam problem z rozpakowaniem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dokładnie, dziesięć, dziesięć piwek. Więc taką... Ua. Więc taką baterię mamy do testowania. Dobra, wypijemy dzisiaj wszystkie, zaczynamy, kurde, 10 walne będzie dobrze. Nie, no, żartowałem. Wypijemy dzisiaj dwa, dwa sobie przetestujemy, piwo laskie, wezmę sobie to do testów, bo to wiem, że na pewno nie testowałem lager, co tutaj jeszcze mamy. Dej Mirosław Korep. Wiecie, co to bym sobie spróbował? To jest piwo. Dobra, nieważne. W każdym razie te dwa piwa. Dzisiaj walniemy do testów, a te zachowamy na później. Jeszcze sprawdzę, które testowałem, bo któreś z tych na pewno testowałem, ale nie, wiem, nie jestem pewny, które, bo powiem Wam że się gubię powoli. Moja Micha cieszy się niemiłosiernie, bo jak wiecie jestem miłośnikiem piw, piw regionalnych, piw kraftowych. Hmm, Lubię nowe smaki, lubię smakować, testować. No jest to moją taką, można powiedzieć, małą pasją. Znawcą jakimś tam nie jestem, ale no co nieco Wam powiem, oczywiście moja subiektywna ocena, które piwa mi smakują, które nie, lubię. Powiem Wam, że to jest ciekawe. Kiedyś myślałem, że piwo to piwo. Każde smakuje tak samo. I to się zgadza przy koncerniakach. Lech jakiś, Lech, Tyskie, Kasztelan, dla mnie wszystkie one smakują tak samo. Różnią się tylko zawartością goryczki. Jedne są bardziej goryczkowe, drugie mniej. Ale jak się pije już, nie wiem, drugie, trzecie, czwarte, wszystkie dla mnie smakują tak samo. Tu naprawdę są tak różnorakie smaki, takie nuty. Czy to na początku, czy finish sam. Naprawdę, to jest, no, mówię, to jest moja mała pasja, testowanie piw z różnych browarów. Także jeszcze raz, Andrzej, dziękuję Ci z całego serca. Sprawiasz mi niewyobrażalną radość. Dobra, słuchajcie, zrobimy sobie test od razu pierwszego piwa. Te do mnie przemawia jak najbardziej. Ma bardzo fajną etykietę. W ogóle to jest piwo korzenne. Słuchajcie, o. tak wygląda. Już wam czytam, co to jest. Piwo ciemne, korzenne. To już będzie petarda, coś czuję. To oryginalne piwo ważone specjalnie dla Ciebie starą, długotrwałą metodą tradycyjną z najlepszych płodów ziemi polskiej 5,6 alkoholu więc bez zbędnego pitolenia otwieramy ale chyba ono nie jest aż tak mocno ciemne piwo ciemne, korzenne no zobaczymy no nie jest to czarnuch, ale jest ciemne Barwa taka widzicie bardzo ciemny bursztyn. Bardzo przyjemny zapach, czuć korzeń takie czuć, że to korzenne piwo. Próbujemy. Piwo jest zarazem gorzkie i słodkie. O piance nie mówiłem, pianka malutka. Piwo tak lekko gazowane, jest, nie jest mocno gazowane. Pianka praktycznie już, już, już znikła. Piwo dość mocno goryczkowate, ale przez tą nutę słodyczy, która jest tu bardzo mocno wyczuwalna, ta gorycz niknie. Miałem czuć i nie czuć generalnie podczas picia. Co to znaczy? Piję, czuję tą gorycz, ale ona jest jakby łagodzona od razu tą słodyczą i finisz nie czuć tej goryczy. Bardziej czuję słodkość. Bardzo ciekawe piwo, moim zdaniem. Powiem Wam, że chętnie kupiłbym te piwo raz jeszcze, ale nie non-stop. Co jakiś czas warto wypić takie piwo. I teraz mam zagwozdkę, bo jaką notę tu mu dać? Dla mnie nota to jest pomiędzy 1 a 2. Piwo bardzo dobre. Można wypić. Częściej bym sięgnął po nie, ale nie na tyle, żeby je kupować częściej. O, może tak powiem głupio. Dlatego dam mu notę 2, choć mówię, jest to dla mnie 1,5. 1,5, ale dam mu notę 2, bo to jest bardzo dobra pozycja do zakupu co jakiś czas. Także polecam, spróbujcie sobie piwo korzenne z browaru KOREP. Zdrowie wasze w gardło moje. Smacznego, kochani. Tym razem. Na tapetę trafia piwo pszeniczne, łaskie laskie. Nie wiem, jak to czytać. Tak wygląda butelczyna piwo 5,6V, jak na pszeniczne to jest dosyć mocne. Tradycyjne polskie piwo. 600 lat z tradycji. Spieńmy trochę. Pianeczka bardzo gruboziarnista. Słuchajcie. Lekki miód, taki wybladły miód, można by powiedzieć. Zapach piwa przenicznego nigdy mi się nie znudzi, bo uwielbiam te napitki. Dobra, próbujemy. Bardzo ciekawy smak. Muszę przyznać, że znacie mnie, jestem szczery i wam powiem. Jest to najgorsze piwo przeniczne, jakie piłem. Do tej pory, naprawdę, nie smakuje mi. Dziwny taki posmak ma Piwo Dla mnie jest bez wyrazu Pierwszy raz piję piwo przeniczne, które mi nie smakuje Nie wiem z czym to jest spowodowane Czuć naturalnie, że to jest piwo przeniczne, Ale ma taki, taki dziwny posmak Jest goryczkowate Dość, może nie mocno Ale wyczuwalna ta goryczka jest Posmak jest taki Jakbym wypił coś niedobrego Takim nie ma tego czegoś sobie. Nie, te piwo nie przypada mi do gustu. Czuję taką goryczkę w ustach nieprzyjemną. No, nie, nie przypada mi to piwo do gustu w ogóle. Dlatego dam mu niestety, ale trzy. Nie sięgnąłbym po to piwo oraz jeszcze. Także wypiję je, ale wypić, zapomnieć i nie kupić więcej. Zdrowie wasze w gardło. 猫眼。Oh, yeah.